Trenerze, czy Siarka Jezioro Tarnobrzeg jest silniejszym zespołem niż ten, z którym graliście w pierwszej rundzie?
All the teams are, we respect all the teams. We are not looking it is Siarka, it is Anwil, or it is Asseco, or it's a Start. We respect all the teams. And before the game, they all are strong.
Ale tak jak trener robi już rozpoznanie Jeziora, czy potencjał tego zespołu jest silniejszy niż w tym pierwszym spotkaniu, czy niż w pierwszej rundzie? Oni na 6 ostatnich meczów wygrali 4.
They switch a few teams, they were in some kind of a hole, I think, and now they are going up. They play a few good games, and especially when you are winning after overtime, it's good emotional moment for the team. But anyway, we are playing the first thing at home, and we are playing for the win anyway.
A to jeszcze zapytam o Siarkę, czy Jakub Dłoniak jest tak dobrym zawodnikiem, tak się jego kariera dobrze rozwija, czy Polska Liga jest taka średnia, że taki zawodnik jest najskuteczniejszym graczem?
If he is showing that he can score 20-25 points every game, I don't think that it's a problem of the Liga. I think he is a really good player and he shows that. Offensively, defensively, it's hard to talk. Now in the statistics you can see the offense. Offensively, he is a good player. Defensively, maybe not so good. But anyway, we got points not for the defense, but for the offense. Yeah.
Czy jakoś specjalnie będziecie go zatrzymywać, czy będzie wystarczyła obrona zespołowa?
And you have two ways: or to try to stop Dloniak, or to let Dloniak score for example, 30 points and to stop the other players. But anyway, we will play our team defense, which sometimes works, sometimes not. But if you wanted to win something, I think at first you must to play one-on-one team defense, and then you can win something. We do not feel this team defense yet, maybe because we have no possibility to practice, all five, all 10 players.
Nie mam więcej pytań do trenera.
Marcin, a ty jak odbierasz tę sytuację, tę serię porażek? Czy na przykład to, że nie ma rozgrywającego, to powoduje, pierwszego rozgrywającego, powoduje was, że rzeczywiście trochę inaczej się czujecie na parkiecie?
Myślę, że nie. Myślę, że każdy zespół ma po dwóch zawodników na pozycji, żeby jeden drugiego mógł zastąpić w takich czy krytycznych momentach, czy jakichś niespodziewanych, czy w momencie kontuzji, czy choroby. My wychodzimy, gramy swoje, mamy dwóch rozgrywających, z Wojtkiem Jakubiakiem trzech i co ja o tym myślę? Początek sezonu zaczęliśmy od dwóch przegranych. W tym momencie dla niektórych ludzi był to koniec świata, że się nie nadajemy, że trzeba wszystkich zwolnić, wszystkich wyrzucić. Później przyszła seria 9 wygranych z rzędu, licząc Puchar Polski. Byliśmy na szczycie, byliśmy liderem, szliśmy na mistrza, wszystko było pięknie. Teraz znowu troszeczkę się role odwróciły, przegraliśmy kilka spotkań, ale może to jest taki etap, że powinniśmy zaskoczyć na najważniejsze mecze sezonu. Każda seria się kiedyś kończy. Żaden sezon nie wygląda tak, że się raz wygrywa, raz przegrywa, czy to ciągle wygląda, przykład Siarki, zaczęła źle, teraz wygrała kilka spotkań, więc my musimy parę elementów poprawić, przede wszystkim obronę zespołową i no liczę, że w kluczowych momentach wygramy spotkania.
No, z czegoś ten dołek się bierze. To z tego na przykład właśnie, że Todda Abernathy'ego zabrakło w którymś momencie, czy z jakichś innych powodów? Bo już przyzwyczailiście ludzi do zwycięstwa.
Myślę, że każdy mecz
No, pokonanie Asseco czy Trefla to nie był chyba w takim razie przypadek, tak? To świadczyło o sile tego zespołu, że potraficie dobrze grać, wygrywać. A później przychodzą takie porażki, no z Polpharmą to wiadomo, tak, ze Startem Gdynia, że nie wiadomo, z czego to może tak naprawdę wynikać.
do każdego zespołu, tak jak trener powiedział, podchodzimy z takim samym szacunkiem i z takim samym czy zaangażowaniem, czy z wolą zwycięstwa. No, raz się jest lepszym, raz wychodzą niektóre sprawy na parkiecie, raz nie. Z Asseco wygraliśmy, z Treflem wygraliśmy, mieliśmy troszeczkę lepszą pozycję, może się troszeczkę pewniej czuliśmy. Jednak mówię, to nie jest to, że teraz przegraliśmy, to nie jest koniec sezonu i nie ma co rąk załamywać, że należy nas totalnie skasować. Podchodziliśmy tak samo z szacunkiem do Polpharmy czy do Anwilu. Mieli momenty, kiedy trafiali rzuty, których na dobrą sprawę nie powinni trafiać. W nas troszeczkę, może w pewnym momencie zaczęły się ręce trząść czy coś w tym stylu, ale to mówię, to nie jest koniec sezonu i do każdego zespołu tak samo podchodzimy.
Tak, tylko że tu ucieka ta szansa jakby grania w tej szóstce. A to chyba dla was też jest jakaś prestiżowa sprawa. Już nie mówię tylko dla zespołu, ale dla zawodników. Czujecie się pewnie, podejrzewam, na tyle mocni sami w sobie, żeby no nie grać z zespołami z dolnej połówki tabeli.
No pewnie, że tak. Dla nas prestiżem nie byłoby wejście do szóstki, tylko troszeczkę wyżej, wejście do czwórki. Normalne, że apetyt rośnie w miarę jedzenia i po tej serii wygranych, o której mówiłem, każdy już nas plasował gdzieś tam w okolicy podium, ale to mówię, sezon jest długi, każdy mecz jest inny, do tego dochodzą różnego rodzaju czy kontuzje, czy urazy, czy choroby, czy jakieś sprawy personalne, czy coś w tym stylu i trzeba być na każdą sytuację przygotowanym.
Zrobimy wszystko, żeby wejść do tej szóstki. Jeżeli to się nie uda, no to jeszcze nie jest koniec świata. Czy będziemy grali z zespołami z pierwszej czwórki typu Stelmet, Asseco, Turów, czy
Trefl to...
Trefl, no to są tak samo cztery wyrównane zespoły, więc w każdym meczu podchodzimy do zwycięstwa, chcemy wygrać i taką mamy po prostu wolę walki, żeby ten mecz wygrać.
No tylko, że w tym mecz z Anwilem na przykład pokazał, że rzeczywiście walczycie i wystarczy jeden, dwa błędy rozgrywającego, no tak to wynika z tego spotkania, że cały zespół się nagle sypie. Czyli co, to się tak zaczyna, że wystarczy właśnie jeden, dwa, trzy błędy, które pociągają za sobą błędy innych zawodników, czy jakby brak wiary w tym momencie?
Czasem jeden błąd wystarczy, by mecz przegrać. Od pierwszej minuty na dobrą sprawę gramy i to nie jest wina rozgrywających, że mecz przegraliśmy. To przykładowo ja nie trafiłem pierwszych czterech rzutów, które na dobrą sprawę mogłyby dać 8 czy 10 punktów, które by mogły wystarczyć do zwycięstwa. Jeżeli byśmy w ten sposób zaczęli myśleć, że gra to nie jest tylko 40 minuta meczu, tylko od początku, to możliwe większość spotkań by zupełnie inaczej wyglądało. Zdarzają się błędy, jednak mówię, no każdy jest tylko człowiekiem i każdemu się trafiają błędy. Czy to jest rozgrywający, czy to są zawodnicy, czy to są, nie wiem, zarząd, czy ktoś inny. Każdy może błędy popełniać, to jest normalne jak najbardziej.
A czujecie tą presję, to ciśnienie kibiców, którzy no jakby są wściekli, nazwijmy to, że czarni nie wygrywają.
No są wściekli, z tym się trzeba liczyć, że mecz sobotni może różnie wyglądać z ich strony. Możemy grać przy pustych trybunach, mogą, nie wiem, nam chusteczkami machać na meczu czy coś w tym stylu, jednak bez presji podchodzimy. To jest, robimy to, co przed każdym innym meczem. Tak samo staramy się skoncentrować na przeciwniku. Taka dodatkowa jakaś presja może nas, nie wiem, troszeczkę spowodować, że coś tam się zacznie dziać nie tak, co powinno. A wiemy, że jesteśmy mocni, że potrafimy grać w koszykówkę. Udowodniliśmy to nie raz, nie dwa w tym sezonie. Zdarzyły się też mecze gorsze, ale mimo wszystko jesteśmy dalej zespołem, który do tego meczu podejdzie bez żadnej jakiejś dodatkowej presji.
Może jakiś apel, jako jeden z bardziej doświadczonych zawodników zespołu chcesz do kibiców wystosować, czy raczej wolisz się skupić na grze?
Wolę się skupić na grze, to rozliczany jestem z gry, a nie, że tak powiem, o to, jak bardzo będę błagał kibiców, żeby do nas na mecz przyszli, bo takie mam zdanie, że kibiców no, poznaje się po tym, że są zespołem na dobre i na złe. I mogę tylko poprosić, żeby byli dalej z nami, nieważne czy wygrywamy, czy przegrywamy, bo jak w tym sezonie, jak we wcześniejszych, czy w poprzednich, różnie było i wiem, że byli z zawodnikami i to, że przegramy jedno czy dwa spotkanie, to jeszcze o niczym nie świadczy, że należy kogoś wygwizdać czy coś w tym stylu.
A ty właśnie uczulasz kibiców na to, żeby byli, naszych zawodników, żeby byli z wami, bo jak ty byłeś u nas w pierwszym sezonie, to też kibice w pewnym momencie się odwrócili od zespołu po, no, nazwijmy to, igraszkach amerykańskich zawodników. Ty wierzysz w to, że kibice dalej będą wam kibicować?
Wierzę, no, mogę powiedzieć też, że w tym momencie chemia w zespole jest o wiele większa i lepsza niż 4 lata temu, co byliśmy. Mówię, jeden za drugiego chce walczyć, chce się poświęcić i to jest najważniejsze.